Siemaneczko, ja jestem Lucek, zapraszam was na kolejny odcinek z American Truck Simulator. Jesteśmy w Kansas, będziemy robić sobie nowy transport rolniczy. Kansas to jest też całkowicie nowy, nowo dodany do American Truck Simulator stan. Dalej jeszcze, okej. Bo zastanawiałem się, w którym miejscu mam zjechać. No i dzisiaj będziemy sobie śmigać potężnym wolwiaczem. Ogromnym. I zabieramy równie ogromny towar, bo będzie chyba to jakiś kombajn albo coś takiego. Tak to wyglądało na miniaturce, więc jestem strasznie ciekawy, co my tutaj mamy do zrobienia. I jak sobie popatrzycie, to tutaj na mapie, to Topeka jest oczywiście stolicą Kansas, ale stąd możemy brać te super ciężkie ładunki, konkretnie właśnie z tej bazy, tak? Ale to nie są te ładunki z nowego dodatku, tylko to są ładunki takie, no po prostu super ciężkie i nowe mamy traski sobie tutaj. Także tak, Enter, odbieramy nasz ładuneczek, a dzisiaj transportujemy sobie to i tutaj możemy zrobić jaką... Czekaj, co? Ile tu kilometrów mamy? Nie, no ja tak daleko nie chcę jechać. O, to nie. Ja miałem tutaj inne takie zlecenie, żeby pojechać sobie tutaj do Marsville. Ale widocznie przeszło mi to zlecenie koło nosa. Ej, no tak, to nie. Bo ja chcę tutaj w Kansas sobie pozwiedzać. No, fajny już był transporcik i co oni mi tutaj wybrali? Dobra, pokłóciłem się z dyspozytorem i znalazł inny <laughs> ładuneczek. W ogóle są też autonomiczne ciągniki do transportowania. Akurat ten ładunek też mogę sobie stąd zabrać, ale znowu nie pasował mi, żeby jechać nim gdzieś tam. I co ciekawe, jest też modyfikacja tego niezależnego ciągnika do Farming Simulator. I to tam bardzo pasuje, bo my możemy sobie jakby swoich pracowników zatrudniać w Farming Simulator i oni po prostu sami sobie jeżdżą, więc ten autonomiczny ciągnik tam giga pasuje. A teraz będziemy sobie ciągnąć coś równie ciekawego, bo będzie to kombajn, czyli taka też potężna maszyna rolnicza. Zobaczcie tutaj na gąsienicach. Fajnie, ustawiamy się do niego. Cyk. I cofamy. W ogóle patrzyłem sobie, ale w ATS-ie nie ma żadnych ciężarówek z elektronicznymi lusterkami. Trochę szkoda, ale nie jest to jakoś super konieczne. No i sobie bierzemy transporcik, na szczęście nie jakiś tam super długi, super ten, tylko taki o, zwyczajny Muszę spojrzeć, ile tu mamy ton, ale chyba jakoś nie też super dużo, więc będziemy sobie normalnie jechać. Zobaczcie, w Wolwiaczu mam tą największą kabinę, jest przepotężna, ale transporcik raczej jest taki spokojny, no. Volvo ma dużo mocy i powinniśmy bez stresu sobie poradzić. Ostatnio kupiłem sobie takiego Maka i on miał 500 koni mechanicznych. Dałem mu tam 13-biegową skrzynię automatyczną. No i jakoś tam śmigał, ale bez szaleństw, naprawdę. Tutaj chyba mi naczepa nie wykręciła, bo mnie coś zgięło. Szurnąłem trochę, ale nic się na szczęście nie stało. Zobaczmy. O kurczę. Puszcza mnie? Dobra, to jedziemy. Cyk. I let's go. Fajnie to wygląda. Potężny ten kombajn, tylko szkoda, że nie wieziemy też headera, czyli tego takiego z przodu do koszenia zboża. Nie? Może będą mieli tam na miejscu, albo o, może na przykład header pojechał innym transportem. Bo przecież w Stanach Zjednoczonych mają kompletnie w dupie ochronę środowiska. Może nie tyle ochronę środowiska, co spalanie, nie? Header jedzie innym zestawem, kombajn jedzie innym zestawem i wszyscy są zadowoleni, prawda? <laughs> Co tam spalanie, kurde. A my tutaj, wiesz, wyżyłowane jakieś dieselki 1, 3, dwie turbiny albo na każdy cylinder po turbinkę, żeby jak najmniej spalał, jak najwięcej mocy. <laughs> Cholera jasna. Ech, a tam sobie zobacz, jak żyją. Żyją jak... I tak, ostatnio jechaliśmy podobną traską, ale tutaj w pewnym momencie sobie skręcimy, zjedziemy sobie. Więc będziemy jechać do zupełnie innego miasta. Ostatnio jechaliśmy chyba do Pittsburgha z Topeki. Przypominam, że Topeka jest stolicą Kansas, nie Kansas City. Mówię wam o tym dlatego, że sam byłem bardzo zaskoczony. Dlaczego Topeka, a nie Kansas City? No Kansas City raczej się kojarzy, że to jest stolica Kansas, nie? Co oni tutaj nawymyślali? Ale nie, no. Kurczę, jest jak jest. No. Tak czytam kilka razy, wiesz, o tym stanie, o co chodzi, dlaczego tak? No tak mają i tyle, no nie ma się co sprzeczać. Ej no, cholerne Tesle, autopilot mu nie zadziałał czy jak? Ktoś mi ostatnio pisał w komentarzu, że ostatnio, znaczy po tej nowej aktualizacji 1.49 i w Euro Truck Simulator i w American Truck Simulator boty kompletnie oszalały. Robią jakieś głupie rzeczy. Kosmos. Nie wiem, macie też takie wrażenie?
Ja na razie nie znalazłem tutaj parę takich głupich zachowań. Przede wszystkim boty, o tak jak na przykład ta Tesla przed chwilą, wyjeżdżają ci pod maskę dosłownie. Nie patrzą, czy jedziesz, jesteś daleko, czy blisko, po prostu wyjeżdżają, nie? Dziwne mega. Nie wiem, czy światła włączyłem, ale nie, włączyłem, okej. Bo wiecie, że teraz w American Truck Simulator i w ETS-ie są te automatyczne światła. Ja gram przeważnie w dzień, więc tego aż tak nie będę używał, ale fajna funkcja. No i w ATS-ie tym bardziej nam się to nie przyda, dlatego że tutaj w dzień jedziemy sobie bez włączonych świateł mijania w ogóle. Nie ma tam włączonych świateł. Oni liczą na to, że jednak masz oczy i będziesz widział jakiś pojazd, który będzie się poruszał, ale ty, ten gościu dał kierunkowskaz i pojechał prosto? What the hell? Co się dzieje z tymi botami? Powiem wam, że te światła mijania przydają się do jazdy w dzień, bo wyrabia w kierowcach taki nawyk włączania tych świateł i nie zapominania o tym, a to jest ważne z jednego powodu, bo wiesz, warunki atmosferyczne podczas jazdy się zmieniają, jak ktoś jedzie bardzo daleko, albo inaczej. Jak ktoś sobie wyjeżdża z domu, jest dzień, pada deszcz, jest mgła i załóżmy nie włącza sobie świateł, bo nie ma wyrobionego tego takiego nawyku, hej, mam zawsze włączać te światła, albo mogę sobie jeździć z wyłączonymi, nie? Po prostu sobie wyjeżdża i tyle. A jak masz ten nawyk, to zawsze wiesz, że musisz sobie te światła włączyć. Więc moim zdaniem poniekąd dobra jest ta ustawa, żeby mieć w Europie cały czas włączone. No i wiesz, czasami jedziesz sobie gdzieś daleko, zaskoczy cię deszcz, mgła czy cokolwiek i masz to włączone, tak? Nie musisz dodatkowo o tym myśleć. Więc spoczko opcja. No a w Stanach mają tak i też sobie jeżdżą. Pewnie też każdy z nas by się nauczył tam normalnie funkcjonować, tak? Nie jest to nic nadzwyczajnego. Zresztą sporo Europejczyków powyprowadzało się też do Stanów Zjednoczonych, zostało kierowcami chociażby ciężarówek i też sobie śmigają. Zresztą nawet potworzyli kanały na YouTubie i wrzucają filmy o tym, jak wygląda praca tam. No już nie wspomnę o osobach, które na przykład zostały gdzieś tam policjantami, czy wykonują jakieś tam inne prace związane z komunikacją na drodze. A my jesteśmy w nowym stanie Kansas w ATS-ie i właśnie jesteśmy w jakimś bardzo fajnym miejscu. Jakaś ciekawa taka autostrada jest i dookoła jakieś bazy ciężarówkowe. Zobaczcie sobie billboardy. Na ostatnim odcinku spotkaliśmy sobie billboard z reklamą dla kierowców.
I to był ten taki autentyczny billboard. Kurde, mam tu zjechać. Nie, że mogłeś sobie wejść na tą stronkę i zaaplikować, żeby być kierowcą w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście, jeśli chyba jesteś tam mieszkańcem w Stanach Zjednoczonych. Ja właśnie nie wiem, jak to jest, bo jak teraz wyjeżdżałem do Las Vegas, to musiałem sobie wyrobić... To nie była wiza, to się jakoś inaczej nazywało. I tak naprawdę oni mi przejrzeli, wiesz, moje te wszystkie tam papiery, no i bez problemu mogłem sobie do tych Stanów pojechać jako obywatel Europy, no nie? To mogłem sobie tam śmignąć. Nie musiałem wyrabiać sobie jakiegoś tam, bo musiałem mieć ważny paszport i właściwie tyle. Nie trzeba żadnej jakiejś tam wizy. I musiałem tylko wypełnić taki specjalny, online oczywiście, musiałem wypełnić taki specjalny formularz i podać tam bardzo szczegółowe dane na swój temat, typu wiesz, gdzie pracowałeś, gdzie są twoi rodzice, z kim jesteś w związku, kogo tam, czy masz kogoś znajomego w Stanach. Ty tam chyba można zjechać, zobacz. Tam jest jakaś stacja kontroli albo, nie wiem, jakiś <laughs> rentgen czy coś takiego. Nie, ale tak wracając do tego formularza, no to tam no dużo takich szczegółowych danych trzeba było sobie powypełniać. I możecie też to zrobić w każdej chwili online. Możecie sobie kupić za 2,5 tysiąca złotych bilet lotniczy do Stanów Zjednoczonych. Jesteście w Stanach Zjednoczonych. To nie jest nic nadzwyczajnego. Lądujecie i sobie zwiedzacie, tak? Idziecie sobie na fast fooda czy cokolwiek. No, jak ktoś jest fanem motoryzacji, koniecznie powinien chociaż raz w życiu do tych Stanów Zjednoczonych pojechać. Warto, naprawdę. A propos Stanów Zjednoczonych, to właśnie widzę, że będziemy mijać kombajn. Patrzcie, jedzie sobie normalnie po drodze kombajn na nowej mapce Kansas. Wow! Pierwszy raz w życiu spotykamy. Mamy tu skręcić, ale czad. Dobra, bo muszę chwilę poczekać, ale patrz, jest normalnie kombajn, siedzi sobie gościu, Farming Simulator. Wow. O, ale zajebioza. Czekaj, pokaż mi go z zewnątrz. Ty, bo ja go... No, nie no, wyrobię się. Ekstra. Ja też sobie kombajn mam, tutaj takie wielkie koła ten ma, co? O, no, pff. Nie mógł mi cofnąć kawałek. Ja pierniczę. Ty, ale on tymi wielkie... Patrz, przywali w tamtego typa. On wyjeżdżał normalnie na przypale, czekaj. Otworzymy sobie okno. Ja muszę zobaczyć, co on tam oddupcza. Ła.
<laughs> I pojechał, tak? No a jak? <laughs> Okej. Ty, ale pierwszy raz w ogóle w symulatorze ciężarówki spotkałem kombajn. Zajebioza, naprawdę. <laughs> No taki detal niby, nie? Ale fajnie taki ci wielki pojazd wyjeżdża. Spoko opcja. Dobra, jedziemy sobie tak. Tutaj mamy zagrodzone. Zobaczcie, w ogóle jakieś takie offroady albo coś, no nie? Dobrze to wygląda. I tu mamy bazę. Wow. Pokaż, jak to ten. All shot. Country. Country Road. Tutaj możemy sobie zjechać. Aha, bo tu jest kamerka, tak? Żebyśmy mogli sobie zobaczyć cutscenkę. Fajne, ty. I wjeżdżamy do jakiegoś gospodarstwa potężnego. Dowozimy im zamówiony online kombajn potężny, którym będą mogli sobie pracować. A tamtym kombajnem wyjeżdżali i jadą nim na złomowisko od razu. <laughs> O, jest jakieś potężne gospodarstwo. Czekaj. Widzę, koń sobie biega. Są koniki. Tam dalej jakieś krowy, potężna zagroda. Są ogromne silosy. Jest nawet jakiś chłopek sobie chyba. Tak, jest cowboy. Śmiga sobie na koniku. Czadzik, ty. Fajnie to wygląda, nie? I w ogóle sam fakt, że dojeżdżamy tam jakimiś offroadami, mi się strasznie podoba. Znaczy no, to jest droga, ale taka szutrowa, ja mówię na to offroady. No bo w Eurotrucku czy ATS-ie to są offroady. Dobra, zajeżdżamy. Ale fajnie, wow. Jest sobie kunik. Jakiś taki wychudzony ten kuń. O, tutaj mamy jakąś maszynę. To jest chyba pług, nie? Zobaczcie, tutaj jakieś pick-upy. Tutaj jakiś taki stary kombajn. Ale klimacik wydupczony w kosmos. Wow. Jak my się tu parkujemy? Założę się, że tak, jak nie pasuje najbardziej. Tutaj jakiś stary ciągnik. Fajnie. Ekstra to wygląda. Tak, będziemy musieli tyłkiem cofać. Nie szkodzi, wycofamy sobie. Tam jakiś pociąg jedzie. Ej, ale klimat jest soczysty w ciul tutaj. Nie wiem jak wam, ale mi się podobają takie pierdoły drobne. Fajnie to zrobili, naprawdę. Ja jestem zachwycony.
4 dychy kosztuje Kansas. Jesteśmy sobie, wejdźmy sobie na mapę, zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj, jeśli chodzi o to, co zwiedziłem, to te obszary tu mniej więcej. Jeszcze tu mamy do zwiedzania. Tu jest Dodge City, tam chyba Dodge produkują. Czy nie? Nie byłem tam jeszcze. Okej. Wezmę sobie te wirtualne lusterka, bo nie widzę dobrze. O! Dobra, i teraz jeszcze muszę tu nakręcić i w drugą stronę. Nie wiem, czy się wyrobię, ale spróbuję jeszcze mocniej. O, teraz kurde. No tak, <laughs> zapomniałem, że to nie są europejskie ciężarówki. Co ty, Lucek, robisz? Kuźwa. Pokaż, coś ty tu narobił. A czemu tu prosto nie zajechałem jeszcze? Tu jeszcze mamy trochę miejsca, możemy to naprostować, cyk. A ci tutaj gospodarze patrzą się, o, to jakiś nowicjusz tracker. Ale nie, to Lucek, dobra. Okej. Pomiar laserowy oczny. Jeszcze mocniej, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej. O! O! No jednak wirtualne lusterka to wirtualne lusterka. Dużo fajniej niż na tych zwykłych, nie? Zwłaszcza jak ci się kamera obkręca. Dobra, możecie bić brawa i zostawiać lajki oraz suby, bo patrzcie, co ja tutaj zrobiłem za parkowanie. To jest parkowanie idealne. Ha, ha, ha. Czekaj, gdzie mam trąbik? I co? Dało się? Dało się. <laughs> Rozprzęglamy. I proszę bardzo. 22 galony zużyliśmy. Pięknie. I prawie wbiłem 42 poziom. Ja jestem zachwycony. Urzekł mnie ten kombajn i to gospodarstwo, na które sobie teraz wjechaliśmy. No potężnie to wygląda, co? Wow. Słychać jakieś tam krowy w tle. Jest dobrze, jest kurde dobrze. Ostatnio oglądałem jakiś film. A, wiem. To jest Noc Oczyszczenia Forever? Jakoś tak.
Wiecie, o co mi chodzi, nie? Noc oczyszczenia, tylko że forever. I tam właśnie była farma i była jakaś taka ciężarówka. To nie było Volvo, ale też z taką wielką kabiną. Nie pamiętam, jaka to była marka tam. Ale pewnie ktoś z was oglądał ten film i wie. A zobaczę, jakie stąd ładunki można zabrać, bo pewnie też coś ciekawego. O! Podjedźmy jeszcze kawałek. Dobra, zobaczmy. To pewnie jakieś produkty rolne, nie? Typowo. Moglibyśmy taką wydłużoną sobie naczepkę wziąć, albo taką podwójną. Ale mnie interesują maszyny do transportowania. To nie to samo. Jeszcze zobaczę, czy mamy z tego miasta coś ciekawego do zabierania. Tutaj byśmy... No kurde, ej, patrz, nic nie... What the hell. Dobra, muszę chyba wyjść z tego menu, nie? Tak, i teraz wejść escape'em i znowu tutaj job market. I teraz będą dopiero te rzeczy, które mnie interesują. Więc tu mamy jakąś koparkę, ale to nie jest z tego dodatku. Tu mamy ciężarówki, Kenworthy. Tutaj nic nie ma, ale zewnętrzne kontrakty mogą mieć fajne rzeczy i na przykład tutaj mamy coś, co nie jest do końca przetłumaczone. Come on, ja kupiłem dodatek, to powinno być doskonale przetłumaczone. Ale nie jest i to jest jakiś potężny ciągnik. Byśmy mogli sobie stąd zabrać. Tutaj mamy opryskiwacz, rozrzutnik nawozu, to żeśmy sobie w poprzednim odcinku transportowali. Tutaj mamy niezależny ciągnik. Tu mamy znowu kombajn. Fajne to jest. Jeszcze bym chciał to ten taki duży kombajn do czegoś tam przetransportować. Ale ja strasznie lubię robić takie właśnie małe transporty, no bo w przypadku Kansas to ma więcej sensu, no nie? I moi drodzy, w tym miejscu kończymy sobie dzisiejszy odcinek. Ja was zapraszam na następny. Trzymajcie się, na razie. Hejas.